Dzień dobry, nazywam się Paweł Andryszczak i w klinice Sonrisa zajmuję się chirurgią stomatologiczną i implantologią. Już od początku swojej pracy staram się działać z najwyższą starannością, dokładnością i cierpliwością, tak żeby przełamać stereotyp stresującej i bolesnej wizyty u dentysty czy chirurga stomatologicznego. W mojej praktyce wykorzystuję nowoczesne metody, takie jak piezochirurgia. Umożliwiają one bardzo dokładne, delikatne przeprowadzenie zabiegu. Skutkuje to mniejszym dyskomfortem dla pacjenta podczas zabiegu oraz jego szybszą rekonwalescencją. Gorąco zapraszam Państwa na konsultacje i leczenie. Do zobaczenia w Sonrisa Clinic.